Siemaneczko.
Siemandero.
Dzisiaj nietypowy wypad w Sylwestra. Za dziesięć minut <laughs> północy, a my wybraliśmy się na ryby, także, także będziemy witać, witać nowy rok. Nietypowo w tym roku, bo na pontonie, więc tutaj taki mały poczęstunek mamy w połyczku, jakiś prosecco i tak dalej.
Tak jest.
To ja nagram trochę. Już dwunasta, panowie. Jest idealnie dwunasta, zobaczcie, co się dzieje, kurde. Pięknie, tutaj, o kurde, zastawa.
Znowu szwajcarska zastawa poleciała.
Szwajcarska zastawa poleciała, także otwieramy szampana. Weź to, Łukasz, otwórz, bo ja sobie nie radzę, kurde. Z takimi rzeczami. Dobra, jest. Ryby się niestety nie udało zapać w piętnaście minut, czy tam ile mieliśmy. Ale pięknie walą tam. Jest masakra. Dobra. Dobra, jest pięknie, panowie. Ale tam walą, zobaczcie. Troszkę go wygazuję. Ach, dobra, jest. O, pięknie. Dobra. Nie tego. Łukasz. Łukasz oraz widzowie. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, panowie i panie. Zdrówka i samych dużych ryb. Łukasz, tobie również.
Tobie też.
Zdróweczka przede wszystkim. Ach, jest klimacik. Polecam. Polecam, zobaczcie, co się dzieje. Pięknie. Kielony mamy <laughs> zajebiste, kurwa. Musztardówki. <laughs> Szwajcarska zastawa. Marzyło mi się zdjęcie z sandaczem na tle takich fajerwerków, ale które za późno przyjechaliśmy. Trzeba będzie za rok wrócić. Chyba że będą strzelać do pierwszej, to zaraz się jakiegoś upali, mam nadzieję. Przy okazji sprawdzamy, czy sprawdzamy, czy sandacze będą poposzone, czy się boją huku. Także tak to wygląda. Zdróweczko jeszcze raz. Łukasz, zdróweczko. Ach, pięknie. Kurde, już tego korka nie włożę. Mamy łowić ryby, a nie pić. Dobra, tu butlę muszę gdzieś postawić, żeby się nie wylało. Wejdę na pomost na chwilę.
O. Mało fajerwerków widać, myślałem, że będzie więcej widać. Tam gdzie niegdzie walą. O, i tak to wygląda, panowie. Sylwek na rybach. Dobra, my się zabieramy za łowienie. Może uda się jakieś strzelić. Spokojnie, aż wyskoczył. Albo okoń może być. Okoń czy sandaczyk?
Suba.
Sandacz, sandacz, sandacz jest. Czy okoń? Sandaczyk. No, mówiłem się, że się błyszczy mi po co. Pierwsza rybka w nowym roku. Pięć dyszek plusem. Wraca do wody. Łukasz zaciął sandacza. Popuściłem trochę. Spokojnie, spokojnie, bo przytwornik będzie. Dobra. Spokojnie, Łukasz. Pomalutku, pomalutku. Daj mu się wyszaleć. Hamulec popuść troszkę, wiesz, żeby nie ten. O właśnie. Ładnie siadł, kurde, pięknie. Dobra. Pomalutku, pomalutku, pomalutku. Popuść tam na hamulcu. Ale ładnie skubnął. Dobra, jest piękna rybka. Pierwszy noworoczny sandacz Łukasza.
No. Masakra.
Ale zapięty, kurde. Przyłów przy tych, przy okoniach. Daj ten, ten wyczepiaczkę, Łukasz. Ale delikatnie teraz ten, czy delikatnie, zawareczkę tylko. Dobra, także, także rybka, pokaż do kamery, pokaż do kamery, Łukasz. pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, pierwsza noworoczna ten, rybka Łukasza. Także jeszcze petardy strzelają, ale jak widać <laughs> ryby biorą, także nie ma, nie ma tragedii, jeśli, jeśli nad całą głową im nie tego nie strzelają, to, to widać, że można połapać.
Ryby biorą, nie? Petarda nie przeszkadza. To idzie coś złapać.
Tak, dobra, wypuszczamy pięknie rybkę. Puść go, on se pójdzie ładnie. Chyba że chcesz przytrzymać to.
Wystraszył się chyba.
Pięknie. O, jak się najeżył. O, delikatnie. <laughs> Graty, Łukasz, żółwik.
Poszedł, no jest.
Jest następny. Siedzi trzecia rybka. Trzecia rybka, sandaczyk. Kurde, siedzi piękna rybka. No kolejny, no nie za dużo się biorą. Na razie na te mniejsze przyjechaliśmy się wystrzelać. Ale coś się dzieje.
No ale biorą, nie?
Coś się dzieje. No. Ładnie podchodzą, ładnie biorą. O, piękny.
Daj ci pomogę tutaj.
Czekaj, nie, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. O, ładnie siadł. Dobra, ryb... kolejna rybka, trzecia dzisiaj. Taki pięćdziesiątak, nie mierzę. Wypuszczam. Niech rośnie. Że biorą, jeszcze słychać petardy w tle, ale rybki dopisują, także śmiało można w Sylwestra jeździć na ryby, pamiętajcie. Jest.
O kurwy, jak zajebał.
Nie przeklinaj.
O, ładna ryba.
Nie przeklinaj, nie przeklinaj. Weź wędki, Łukasz.
No. Podbierak jest pomalowany.
Weź, weź podbierak. Pomalutku, pomalutku, pomalutku. No, dobra. Weź wędki na drugą stronę. Daj mi podbierak na moją stronę. Daj podbierak mi. Daj podbierak mi do ręki. I daj ten. Weź wędki na drugą stronę.
O kurczę.
O, klaba na jedno. Trzymaj nas, trzymaj nas.
Trzymaj, trzymaj.
O, masakra. To było coś pięknego.
No.
Tak czułem, że będzie osiemdziesiąt. Chyba osiemdziesiąt będzie, co?
Będzie.
<laughs> Dobre rozpoczęcie.
<laughs> Uuu, ale kurwa.
<laughs> Masakra. Ale przywalił pięknie.
No, czułem te uderzenie na pontonie normalnie na dupie tutaj, jak siedzę, nie?
No. <laughs> No. Masakra, dobra. Odczepiamy. Trzymaj, ja sobie tego tego. Świeć na mnie. Niżej troszkę, żeby bardziej w tym, właśnie. Także sylwestrowy sandacz osiem cztery. Przepiękna ryba. Wraca do wody. O, pięknie. Zobaczcie, jaki to jest smok. Przepiękna ryba. Troszkę ten farbi, ale ogólnie nie dostał. O, o, masakra.
Pięknie. Mina łowcy.
Petarda, nowy rok.
<laughs> Żółw.
osiem cztery. Masakra.
Super.
Dobra, dzięki, Łukasz. Dobra, siedzi. Łukasz ma kolejnego. Spokojnie, nie dokręcę, za mocno, bo haczyk wyprostuje. Ale ładnie uderzył ci Łukasz, kurde. Spokojnie, mocno nie, nie przyciskaj go mocno, bo chyba nie jest duży. Pobaw się trochę, pobaw się, pobaw, pobaw, pobaw się trochę z nim, pobaw się trochę z nim.
Ciut większy chyba.
No pobaw się, dlatego nie, nie ciśnij go, bo ten haczyk nie jest mocny bardzo, wiesz? Bo to jest nurt dosyć mocny, spokojnie. Popuść mu hamulec, bo ci wyrwie ten. Spokojnie.
Ale chodzi ładnie, nie?
No popuść, popuść mu właśnie. Pobaw, pobaw się z nim.
Kamerę masz włączoną?
Chyba tak. Żebyś go tam, wiesz. No, nie, nie ciśnij go na hała, nie? I sobie odjeżdża, niech się zmęczy. I pomalutku pompuj.
Ale chodzi w nurcie ładnie.
No wchodzi w nurcie, to ci mówię. To... Dobra, no i dawaj go delikatnie do góry. Pomalutku, jak tylko wiesz. No i do góry. No, pompuj, pompuj wędką i nawijaj tym. Daj pletę. Jak coś nie, jak ja popuszczę, nie bój się.
Czekaj, bo on jeszcze, on jeszcze walczy, wiesz.
Nie, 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 ja, ja tego, jak coś to... Jak coś to ja popuszczę, jak się zerwie, wiesz, ładna ryba. Ładną rybę masz, panie. Już fajny, taki fajniejszy. O, ty, ładna ryba. Pomału, pomału, dobra, pomalutku.
Ładna ryba, podbierzemy ręką. Graty, Łukasz. Pięknie to zrobiłeś. Dobra, Łukasz siedemdziesiąt dwa, tym razem przepiękna rybka tak samo.
No.
Także wypuszczamy.
Walka, walka super, nie?
No, delikatny zestaw, mocny nurt.
Chodził pięknie.
Także Sylwester grubo, na grubo. <laughs> No, pięknie.
Czyli wiesz.
Ole, poleciał pięknie, panie.
Poszedł.
Graty jeszcze raz, kurde.
Była śliska łapka.
Daj tego od śluzu trochę, kurde.
<laughs> Śliska, śliska łapka, nie? Och.
Jest pięknie. Kurwa się ty. Mało, spokojnie. Ole, wariat. Weź, weź, weź wędki podbierak. Chyba że go podczepiłem, wiesz? Nie. Zapysiał się, dobrze, ładnie.
Ładny ryb.
Ale strzeli ty.
Kurwa.
<laughs> Czekaj, uratowałem jeszcze nas ten. Dobra. Nie, spokojnie, spokojnie. Sandacza zostaw, Łukasz, tylko trzymaj ten. Tylko mi, żebyś mi podał podbierak, wiesz? Weź się złap tego.
Nie mam jak, kurwa, dawaj skorpion.
Czekaj, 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 nie, nie, nie. Zaraz tego ten. Spokojnie, nie przeklinaj.
O kurwa, on tu skacze.
Dobrze jest, on tam. Zaraz złap się tutaj.
Mam go, kurwa.
Masz go?
No a jak?
Dobra. Trzymaj, nie przeklinaj.
Kurwa, osiem dych.
Nie przeklinaj, nie przeklinaj.
Kurwa, osiem dyszek może będzie.
Myślisz? Nie.
No, jest ładnie.
siedem plus będzie chyba. Ale nas troszkę...
Ale, ale też ładnie wypracowana ryba.
No ale skubną nie spodziewałem się, człowieku.
No, widziałem właśnie, że na wygiętej wędce, nie?
No tak kurde, patrzę.
Weź te wędki na razie na...
Myślałem, że może go podczepiłem czy coś, mówię.
Nie, w pysk siedzi.
Nie no, widziałem, że już siedzi w pysk, ale myślałem, że ten. Że może gdzieś go najechałem, nie? Bo już straciłem kontakt, wiesz. Nie widziałem, co się tam dzieje. Dobra.
Ładne wędki na brzeg.
Dobra. Że mamy kolejną rybkę? Nie, siedemdziesiąt chyba będzie, pokaż. A nie, no ładna ryba, ty. Dobra, czekaj.
Ładny, ładny.
siedemdziesiąt pięć, troszkę niżej daj kamerkę, Łukasz. Niżej kamerkę. O właśnie. siedemdziesiąt pięć. Przepiękna rybka. Także wraca do wody. O, o pięknie. Pięknie.
Boże.
Pięknie. Jest moc. Bam. <laughs>
<laughs> Bam.
No.
O, mina łowcy, jest, mina łowcy, jak zawsze uśmiechnięta.
Co? <laughs> No. Krótkie podsumowanie. Ile tam rybek wyjechało? osiem cztery, siedem pięć, siedem. Ile miałeś?
siedem dwa,
siedem dwa,
pięć dziewięć.
No, pięć dziewięć.
pięć dziewięć.
Jeszcze dwa mniejsze. No tam z sześć na pewno wyjechało.
No siedem chyba.
Z sześć, może siedem. No nie wiem.
siedem ryb.
No ale ładnie było. Także rybki fajne, konkretne.
Dobra, no wgryzły.
Co?
Wgryzły mimo, mimo huku, mimo tego.
<laughs>
Warto w Sylwestra, warto w Sylwestra siedzieć w domu, nie?
No. No. <laughs>
Dać, dać łapać <laughs> ludziom ryby, nie?
No, no. Także, tak żeście widzieli, no. Huk był, były petardy, ale połów piękny. Sorry, że nie do kamery. Ale szybko się zwijamy, bo przypływ idzie, tak jak widzicie. Woda pływowa zalewa murek, także musimy szybko się ewakuować. Odwożę kolegę do, kolegę do kolegi i, i tyle. Także stawcie subika jak zwykle. Like mile widziany, komentarz tak samo. Dzięki, że oglądacie i na łączach. Do następnego. Pozdro. Bang.